Uwaga! Wszelkie prawa autorskie, pokrewne, zależne do niniejszych materiałów są zastrzeżone i podlegają ochronie przewidzianej przez prawo, w tym w szczególności przez przepisy ustawy z dnia 4 lutego 1994 roku o prawie autorskim i prawach pokrewnych, Dziennik U. Numer 80, pozycja 904 spóźń. Zmarły, ustawy z dnia 27 lipca 2001 roku o ochronie baz danych, Dziennik U. Z 2001 roku, numer 128, pozycja 1402, spóźń. Zmarły, oraz ustawy z dnia 16 kwietnia 1993 roku o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji, Dziennik U. Z 2003 roku, numer 153, pozycja 1503 spóźń. Zmarły, zawartość tej płyty jest wyłączną własnością Superstacji Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, a jej rozpowszechnianie, publikowanie, nadawanie i udostępnianie w jakiejkolwiek formie bez odpowiedniej zgody, licencji, umowy, jest bezprawne. Niniejsza płyta jest przeznaczona wyłącznie do własnego użytku osobistego i nie może być przedmiotem sprzedaży czy dystrybucji. Korzystanie z materiałów zamieszczonych na niniejszym nośniku jest możliwe wyłącznie w ramach dozwolonego użytku, artykuł od 23 do 35 ustawy Prawo autorskie, i w żadnym razie nie oznacza nabycia przez użytkownika nośnika jakichkolwiek praw na dobrach niematerialnych do tych materiałów. Jakiekolwiek powielanie, montaż, wyświetlanie, wypożyczanie, publiczne pokazy czy inne rozpowszechnianie zawartości tej płyty lub jej fragmentów czy części, bez wymaganego zezwolenia są bezwzględnie zabronione i grożą sankcjami cywilnymi, jak również karnymi.